Siemano, siemano, zobacz, co Ci pokażę. Dorwałem sobie takiego techa. To jest Nike Tech, to on jest w komplecie, ja kupiłem sobie po prostu pojedynczo zwykłą bluzę. Zapłaciłem za to 55 zł. Zaraz Ci pokażę, jak to sobie kupić. Jeszcze tylko na szybko o niej powiem kilka rzeczy. Co mogę o niej powiedzieć? To jest miks po prostu bawełny i poliestru. Standardowo dla takich dresów sportowych. Zobaczcie, tu macie kieszonkę taką na telefon, na rękawie. Naprawdę fajna jest, możecie sobie tu włożyć, mówię, telefon lub portfel, coś takiego. No i jest mega wygodna. Kaptur też ma taki lekko ocieplany, jest grubszy niż cała część, niż reszta bluzy, żeby po prostu ciepło w głowę było. Jak to sobie zamówić? Ogólnie ten secik oddycha. Zobaczcie, wejdziecie sobie tutaj, dajcie mi znać, czy naprawdę chcecie tego linka. Możecie napisać w komentarzu, ja Ci wyślę na privie linka do tego, bo jeszcze tutaj nie dodałem. Jeśli będziecie zainteresowani, to mogę dodać do tego skupiska linków tutaj, które mam. A na razie na ten moment może Ci pokażemy Jordany czwórki, takie za 110 zł, zobacz. Generalnie zamawiasz każdą rzecz tak samo dosłownie. Wchodzimy sobie na tą stronę. Jedyne co, to trzeba się tutaj zarejestrować, bez tego nie złożymy zamówienia. Wybieramy sobie kolorystykę, rozmiar. Tak z każdym itemkiem jest, który zamawiamy. Zaznaczamy, klikamy sobie Buy Now, można blikiem płacić, innymi formami płatności. Tu po lewo macie zdjęcia, możecie sobie zobaczyć inne zamówienia innych ludzi. Ktoś sobie takie zamówił, właśnie to są te moje. Widzicie? Możecie sobie zobaczyć wszystkie ogólnie zamówienia, ktoś takie zamówił. Później wchodzimy w orders po zakupie. Tu mamy wszystkie rzeczy, które kupiliśmy i sobie po prostu tutaj możemy śledzić, kiedy to dojdzie i ogólnie jak to wszystko działa. Jeśli czegoś nie ma, jeśli długo nie wysyłają, po prostu kliknijcie sobie zwrot, oni Wam oddadzą środki. Wchodzimy sobie do, oni Wam oddadzą środki, już mówię, tutaj widzicie, oddali mi 130 zł za TN-y, bo nie było. Już Wam pokazuję, zobaczcie w zakładce order, nie było TN-ów, oddali mi te 130 zł, 126 plus 5 zł za frachty, tyle dokładnie wyszło, jak widzicie. Co, z warehouse'u sobie wysyłać. Jeśli będzie wszystko gotowe do wysyłki, zazwyczaj to jest do 4 dni, 99% czasu po prostu. Klikamy sobie tutaj na rzecz, zaznaczamy ją, klikamy sobie submit i wysyłamy sobie tą paczkę tam. Co? Agent jest naprawdę tani, bo jeśli chodzi o wysyłki same, to chyba te Jordany wysyłałem za 55 zł, a one mają ogromne pudełko i wszystko i ogólnie dużo ważą. Jest to naprawdę tanio, jeśli chodzi o agentów, bo na innych po prostu musielibyście ze stówkę za takie coś zapłacić ponad. Więc mówię jeszcze raz, jest to naprawdę tanio, jest kilka kodów dostępnych, to jest fajne. No i po prostu szybko też paczka idzie, normalnie idą po 2 tygodnie te paczki. Mi paczuszka przyszła w 10-11 dni, wysyłałem LGB, DHL, EU Line, co jest naprawdę szybko. No i co, macie jakieś pytania, napiszcie na Insta, na YouTubie. Dzięki, cześć.